Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Minecraft na modnych paputkach, sezon drugi. <laughs> Nie wierzę, powiem wam szczerze, że myślałam, że to już koniec z paputkami i mówię, ja pierdzielę, jaką ja będę miała serię Minecraft. A jeszcze muszę nagrać przeglądy. <laughs> Ale po prostu, wiecie, chciałam taką jedną serię, która będzie, po prostu będzie. Yy, I od początku. Ogólnie to wyświetliło mi się coś dziwnego, jak odpalałam Minecraft Premium. Coś dziwnego, nie wiem, jakiś po prostu błąd, coś tam pisało, już nie pamiętam, mogłam zrobić z tego screena, ale nie zrobiłam. Było tam coś napisane, że nie można odpalić launchera i trzeba go odinstalować i zainstalować jeszcze raz. No to mówię, dobra, wypierdzielam go. No i co? No i fajnie się go wypierdzielało, bo już zainstalować się go nie dało. I pomagali mi, naprawdę bardzo dużo osób mi pomagało, nawet Gacek mi pomagał. Yy, robił to od strony takiej, wiecie, no administracyjnej, takiej jak yy, on tam jest tym skrypterem jakimś tam, nie wiem kim on tam jest, ale ogólnie ogarnia te yy, tego typu sprawy bardziej takie skomplikowane, informatyczne. Nie dało rady. Yy, nie dało się zainstalować go tak normalnie ze strony, nie dało się z Microsoft Store. <laughs> Nic kompletnie. Yy, padła klamka na mnie pod tytułem format. Ja mówię, o nie, w tym momencie mojego kanału nie dam rady zrobić formata, bo po prostu stracę wszystko, a mam naprawdę dużo filmów na zapas i nie chciałabym, znaczy tak, teoretycznie mogłabym je, yy, wiecie, prze, yy, przerzucić na mojego pendrive'a, ale mój pendrive akurat w tym momencie też jest jakby, mogłabym też kupić innego, <laughs> jakby nie patrzeć. Ale mam po prostu wyrzucanie wszystkiego z laptopa, bo laptop idzie na sprzedaż, bo jest po prostu gównem jakimś totalnym. Kupiłam go używanego i zepsuł się bardzo szybko, także idzie po prostu za byle jakie pieniądze, żeby się go, go po prostu pozbyć. Może ktoś będzie chciał na części. Nie wiem, w każdym razie po prostu nie jestem w stanie teraz zrobić formata. Nie. Yy, może mi się uda <clears throat> jakoś, nie wiem, na zimę, na grudzień, zobaczymy. Później jeszcze mi się w ogóle włamał haker i ukradł wszystkie pieniądze z konta, no i że też było ciekawie. Może przez to, że nawet próbowaliśmy właśnie zaporę wyłączyć i może on w tym czasie, ten haker się po prostu włamał, ale to było po prostu w bardzo krótkim odstępie od właśnie tego incydentu, że ten Minecraft Premium mi nie działał. No i tak, ja oczywiście save'a paputków sobie zapisałam, mówię, yy, zapiszę sobie, pomyślałam, także fajnie. Później już nie myślałam, byłam po prostu sobą, czyli debilem, a później jakoś po świętach, naprawdę ja cały czas intensywnie przez ten czas myślałam, jak po prostu te paputki odzyskać. I już traciłam nadzieję i yy, weszłam sobie na stronę tego yy, Kenara Yy, żeby po prostu yy, może na jakimś forum się zapytać i tak dalej. Znalazłam launcher Kanara i mówię, no nie wierzę. I mówię, jak będzie mi działała cała paczka Madzi, Magic Boxa z Twilight Forestem i z tym wszystkim, bo jak pobierałam ją, wiecie, tak surowo i wrzucałam do Minecraft Premium, to nie działało. I mówię, jak będzie ona taka działać, to mówię, ja pierdzielę, nie wierzę. I słuchajcie, ona mi działa cała ze wszystkimi modami. E, tylko że e, o właśnie tak sprawdzałam tutaj testowo, czy działa. Miałam trochę lagi, ale zwiększyłam sobie gigabajty i teraz po prostu śmiga. Oczywiście jak ładuje się świat, no to jeszcze są trochę lagi. E, ale usunęły mi się wszystkie waypointy i nie ma, słuchajcie, lucky bloków. <laughs> No to najbardziej ubolewam. I nie umiem nigdzie znaleźć instalki, bo właśnie yy, jeszcze mi Gacek pomagał, jak miałam tego hakera, zainstalować właśnie antywirusa, yy, bo mój ten, który tu jest w tym yy, nie Minecrafcie, Microsoftie nie działał w tym naszym, moim operacyjnym systemie, o, po prostu nie dawał mi całkowitej ochrony. I musieliśmy wyczyścić całą y, historię przeglądania, wszystko tam w tym, wiecie, w przeglądarce i po prostu nie umiem tego znaleźć. Także tutaj sobie grałam, słuchajcie, ja sama wczoraj nawet, ale wczoraj się wkurzyłam, mówię, już nie będę nic tutaj robić, nagrywam jutro, czyli dzisiaj, paputki sezon. Zrobiłam miniaturkę nową, mam nadzieję, że wam się podoba. Znaczy nie nową, tylko pozmieniałam po prostu napisy. <laughs> I pisałam sezon drugi. Ale działałam wczoraj, o wiatraczki właśnie, wczoraj wyłączyłam, już. I też przepraszam za mój głos, ale dopiero wstałem, mówię, wstaję szybko i nagrywam, żeby mieć z głowy. Yy, grałam na kreatywnym, ale teraz włączę sobie kody, w razie co, na nowej, nowym sezonie, ale nie będę korzystać z kreatywnego, nie będę latać, także mam nadzieję, że będzie git. Yy, oczywiście są tutaj też dostępne na tym launcherze inne paczki. Nie wiem, jeżeli chcecie, możecie sobie pobrać z tego launchera. Zobaczcie, jakie są pa- tam paczki, ja nie będę wam mówić. Ale jest naprawdę mnóstwo i też mogłabym jakąś grać dodatkowo. E, może zdecyduję się na survival na zwykłym Minecrafcie, takim tym najnowszym, bo jakiś tam najnowszy ma wyjść. Nie wiem, zobaczymy. Na razie jeszcze nie jestem do tego co przekonana. Yy, wolałabym z kimś. Nie wiem, czy moi widzowie chcieliby ze mną grać takiego survivala. Dajcie znać, może się ogarnie jakiś serwer. Gacek na pewno ogarnie. Gacek jest w ogóle moim takim, moim taką, no, sekretarką na Discordzie, ale mogłabym nawet powiedzieć, że takim menadżerem, bo naprawdę jeżeli coś yy, z Minecraftem, to zawsze do Gacka, zawsze do niego.
Także no, on mnie też trochę tam powyzywał, poobgadywał mnie za plecami, za to jestem mu niesamowicie niewdzięczna. <laughs> Ale <clears throat> tak, tak to wygląda. Tak wygląda domek zrobiony na modach i który nie ma dachu, bo wczoraj właśnie kombinowałam. Już wychodzę, już wam pokazuję. Nie będziemy tutaj grać, ale pokażę wam, co tutaj się zmieniło. Yy, pierwszą rzeczą, którą zrobiłam po tym, jak okazało się, że zyskałam paczkę, zrobiłam właśnie te uliczki, co widzicie na minimapie. Yy, no i pozbyłam się tamtego... W ogóle on wyglądał jak kościół, ten domek, mówię, o nie. <laughs> Poszperałam trochę właśnie w tych, o Jezu, w tych blokach, w tych wszystkim. I tutaj poznajdywałam fajne rzeczy. Tutaj się pozbyłam tego ostatniego, gdzie były te shulkery. Później tam na tym y, środkowym było takie, był ten balkonik, też się go pozbyłam wczoraj. No i kombinowałam z dachem, tu wyszło fajnie, a tutaj już chujowo. No nie dało się tego tak tutaj postawić, żeby wiecie, te się fajnie tutaj tak robiły takie narożne, a te, te już nie. I mówię, pierdolę. Dobra, więc tutaj porobiłam, może wam tak z góry najpierw tu pokażę. Z tym płotkiem murowanym sobie zrobiłam jakby granicę. To miały być też zwierzęta. O, tutaj jeszcze dalej sobie wyjechałam tym. Ja to po prostu tak leciałam, nie patrzyłam nawet, nawet nie wiem czemu tutaj nie poleciałam prosto. Nie wiem czemu. Do wioski nie robiłam żadnego mostu, bardziej pracowałam sobie tutaj. Porobiłam jakieś, o, będzie kich, będzie kich. Ciu! O! Nie! Nie! Tak, myślę, że to też urośnie. Eee, no tak, wiśniowy pięć. Aha, połączyło mi się palmlog z dębowym pniem, jakiś skiris. Nie wiem co to, ale tu ma jabłka, więc to, to można, można zbierać? Powinno się dać. Jakieś drzewa, jakieś sadzonki miałam, więc je tu posasadzałam. Tutaj y, farma, dosyć malutka, ale to wszystkie nasionka, które udało mi się uzbierać w tej serii. Y, nie wiem, możecie sobie popatrzeć, ja nie patrzę na górę. Wszystko jest już tak dojrzałe. Nie zbierałam tego, no bo no nie gram, <laughs> więc na pewno będziemy robić y, w nowej serii już farmę, która będzie używana. Tutaj dałam wszystkie moje busze. Blueberry mam najwięcej, blackberry. Blackberry, raspberry, tak? Nie, strawberry. Tak, i jeszcze jest właśnie raspberry. Zaraz zobaczymy, czy dobrze mówię. Raspberry, tak, tego nie udało mi się zdobyć. Tak, tak to wygląda. O, nie, nie pokażę wam. No ale pewnie będzie taki malinowy kolor. Tutaj są słodkie jagody, postawiłam sobie, miałam aż dwa y, bambusy. <laughs> Okej, tutaj taką fajną e, ścieżkę znalazłam. Jak już porobiłam te ścieżki, to mówię, kurde, mogę zostawić i coś takiego położyć. To mi nie rośnie, nie wiem czemu, czy dlatego, że to tu jest i przeszkadza? Ale to i nic się z tym nie dzieje. Dobrze. Yy, nie, no tu jeszcze mamy przecież. Tutaj zrobiłam taki jakby sad. Sad. <laughs> To są banany i one by wtedy były tak zbierane. Nie wiem, czy już jest gotowe. Nie byłoby zbierane drzewo, tylko same owoce. I to by tak po prostu było. Cherry. I tutaj wiem, że kilka dodałam z Game Moda, bo nie miałam dosyć sporo tych sadzonek. To co? Jakieś gooseberry, nie wiem, co to jest. Tego chyba nie miałam. Walnut, plum, najwięcej właśnie miałam śliweczek, bananów i jabłek i jeszcze czegoś, mango chyba? To, tak, mango. Co mi tu w ogóle robisz? Czemu mi tu banany obsypało? Aha, ja mam game moda. Kurczak w wodzie! <laughs> Dobra, <clears throat> lecimy dalej. Czy to był węgiel? Nie, ten bitumen cholerny. <laughs> Dobra. Yy, też yy, właśnie na początku grałam tak normalnie, wiecie, na survivalu, zbierałam sobie surowce, chodziłam do kopalni, zbierałam marmur, bo był mi potrzebny, zaraz zobaczycie dlaczego. Ale potem stwierdziłam, że pierdzielę, nie chce mi się, bo i tak tutaj już nie będzie serii i raczej wolałabym yy, wszystko od nowa. To jest te schody sobie zostawiam, bo myślałam właśnie, że jak zrobię ten dach, to to będzie takie mini poddasze. Tutaj takie fajne znalazłam kwiatuchy. Sterta liści to się nazywa, ale to są kwiatuchy. Takie, o, wczoraj kombinowałam właśnie o okna, nie umiałam zamknąć przez te rolety. Kombinowałam, chciałam właśnie takie te, nie wiem, jak to się nazywa. Eee, nie umiałam znaleźć, próbowałam z każdego drewna i w końcu mi się takie coś spodobało, one są z kwiatuszkami. Do tego też szukałam, bo to yy, ten, co to było, la, nie, slate mi się nie podoba kompletnie. Takie lampiony poznajdywałam, fajnie. Ta paczka, mimo że grałam tutaj na kreatywnym, wiem, jakie są rzeczy, dalej mi się podoba. O, to mi się też mega podoba. Szkoda, że to się razem nie za ten, te okna fajne. Tutaj co się pozmieniało? To doszło na pewno, to lampy inne. Też kombinowałam, co z tym zrobić. O, tutaj zobaczcie, jakie fajne znalazłam. Jakąś festive smooth bulb. <laughs> Zaraz wam pokażę kreatywny. Takie coś znalazłam. Tu sobie dokończyłam. O, talerze mam. Mogę szafki otwierać fajnie. Szuflady, takie drzwi do spiżarni, to jakiś koszyk. Nie wiem na co. Tutaj nic nie dodawałam z Game Moda, tylko wszystko to. A jeszcze wam screena fajnego tutaj wyrzucę.
Właśnie w tym momencie, jak rozbijałam skrzynki wszystkie, nie zbierałam tych itemów, mówię, trudno. Też właśnie questy przy okazji też jakieś tu porobiłam. No ale na game modzie no, no nie chce się, tak? Więc raczej te questy będziemy robić normalnie. Tutaj skrzynia złotych jabłek to chyba jeszcze na tym evencie świątecznym było. A, no i niestety wszystkie waypointy poszły się rąbać i dobrze, że byłam w domku wtedy, bo nie straciłam domku. Tutaj łazienka, no i niestety w tej paczce nie ma łazienki. Łazienka była w modnych babeczkach. Modne babeczki sobie wczoraj yy, odpaliłam na chwilę, ale nie spodobała mi się ta paczka. Tutaj mam jakieś, też wczoraj znalazłam jakieś słoiczki. Tutaj mam safe. Eee, łóżeczko sobie zrobiłam oczywiście sypialnię w kolorze fioletowym. Takie ładne drzwi też znalazłam, mega mi się podobają. Eee, no i już powoli, naprawdę powoli denerwował mnie fakt, że mój domek jest brzozowo-ciemnodębowy. Naprawdę. <clears throat> Takie coś fajne znalazłam, prastary pryzmaryn, który się zmienia. Zmienia też kolor, bardzo ładnie, zaraz wam pokażę. Tutaj takie śmieszne te pół, nie wiem co. <laughs> Lampki, świeczki, szafka biurkowa. O, możemy w ogóle usiąść na tej kanapie. To jest mega fajne. No to mi właśnie żadne szafki nie pasowały, też chciałam tutaj coś dać. To okno już miało, było już takie, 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 aż w końcu wczoraj mówię, zrobię takie. I, i tak jeszcze było tutaj, przecież do tej, do podłogi. Już się troszkę zmieniło. Tutaj nic nie robiłam. Dobra, no tak, tutaj były te skrzyneczki, tam jeszcze wyżej szulkery. A w ogóle zobaczcie, wczoraj kapsem, kapsa mi się przez chwilę włączyło. Patrzcie, włączam kapsa i mi idzie. Ja mówię, co jest? Co ja klikłam? Także też mega fajne odkrycie. Tutaj też zmieniłam drzwi. Będą takie łańcuchy, takie te śmieszne. E, główki, znalazłam dwie takie. E, no i tutaj robiłam, słuchajcie, magazyn. Tutaj był, miał być magazyn na te wszystkie moje pierdoły, to miały być te itemy, item frame'y i tutaj te wszystkie itemki, co, gdzie, jak. No ale niestety nie udało się. W kopalni chyba nawet nic nie znalazłam. Nie, miałam też tutaj robić schody, no ale porzuciłam cały projekt, będziemy robić wszystko od nowa. No ale chyba nawet nie dzisiaj, chyba stworzymy sobie tylko seeda. Eee, jeszcze wam chciałam pokazać yy, tak, bloki dekoracyjne, co tutaj by mogło być nowe. Nie mam pojęcia, mamy takie rzeczy. To są chyba nawet i nazwy tych modów, więc jak coś możecie sobie je pobrać albo obczaić gdzieś tam, nie wiem gdzie tam obczajacie.
O, także na tych modach będziemy grać. O, tam bawiłam się z tymi. Nawet, słuchajcie, nie da się położyć tych okien dachowych niby. niby. Na tym, no, no tych, na tych dachach nie da się. Po prostu albo jest za mało, albo jest za dużo i tak mówię, no jak ja mam to zrobić? O, rynnami się jeszcze chciałam bawić. <laughs> Ale już się nie dało. Tych mebli jest tutaj tak mało. Powiem wam szczerze, w tych modnych babeczkach jest ich o wiele, wiele więcej. Teoretycznie mogłabym sobie jakby pobrać folder i wrzucić tutaj. No ale nie wiem, zobaczymy. No przydałaby się łazienka. <laughs> W każdym domu Minecraftowym przydałaby się łazienka. Dobra, tak to wygląda. Tutaj są chyba nawet te, nie, parapety. Nie jakieś palisade, ale o, tutaj brałam te big chain. To też jest fajne. Chciałam to dać na ścianę, ale się nie da. Da się bardziej na sufit, więc pomyślałam o pergoli, ale już mówię nie. Wczoraj już mi się tak nie chciało. Mówię, jaki to ma sens, jak i tak już postanowiłam, że będzie drugi sezon. Co na pewno się pewnie nie spodziewaliście. Ja też się nie spodziewałam, że, że po prostu wrócę tutaj w bardzo krótkim odstępie czasu, bo powiem wam, kiedy to nagrywam, bo nie wiem, kiedy pojawi się ten filmik. Chciałabym jak najszybciej. Yy, więc jeżeli bym miała już yy, do tego kanału, bo dwa razy w tygodniu jest losowanko, to właśnie musiałby być w jakimś innym dniu i na pewno dzisiaj nie uda mi się nagrać więcej filmów, bo chciałabym też nagrać przeglądy, jakieś tam inne rzeczy. A, także myślę, że może marzec się pojawi, ewentualnie kwiecień, ale kwiecień to już jak naprawdę nie będę miała czasu totalnie. Ostatnio nie mam czasu, bo biorę nadgodziny w pracy, zepsuł mi się samochód, nie mam jak dojeżdżać do pracy i jest to po prostu tak mega utrudnione. O, tu są parapety, że nawet nie zdajecie sobie sprawy. Czy był ten Twilight Forest? Był. Tu, Twilight Forest. Więc będziemy się do niego wybierać. Ja pamiętam dalej, jak się robi portal. Jeszcze wiecie, czego mi brakuje z takich, yy, jak się robiło glowstone'a i się go podpalało, to był chyba ether, tak? To tego mi jeszcze tu brakuje w tej paczce. Może się uda. Dobra, wejdziemy sobie teraz, robimy nowy świat. Nazwiemy go Minecraft na modnych paputkach sezon drugi, albo po prostu sezon drugi. Yy, I poczekamy chwilę. <laughs> Jezu, dzisiaj się tak nagadałam, ale powiem wam, że jestem przeszczęśliwa. Przeszczęśliwa naprawdę jestem. I muszę was opierdolić jeszcze. Nie, nie tu. Muszę was jeszcze opierdolić, bo było tak, że Yy, w sumie to powinnam powiedzieć w przeglądzie, bo się szybciej pojawi. <laughs> A jeszcze jak będzie przegląd w ogóle, to już będę miała cztery yy, dni z filmami. To jest jakiś hit. Yy, poprosiłam was na swoim Discordzie, abyście mi wbili dwieście pięćdziesiąt subów, bo chciałam zrobić dla was filmik z kamerką. Wbiliście mi, mówię, dobra, to już myślę nad pomysłem i wymyśliłam. I kiedy się starałam, żeby mieć chociaż chwilę, wchodzę na kanał, patrzę, dwieście czterdzieści osiem, mówię, aha, to już po specjalu, już nie nagrywam. Dzisiaj wchodzę, patrzę, już jest dwieście czterdzieści sześć, mówię, aha, zajebiście. <laughs> Się nie doczekali, ja już miałam nagrywać. Jakbym miała nagrane, to już bym albo usunęła, albo bym po prostu nie wrzuciła. No ale dobra, <clears throat> dostaliście opierdal. <laughs> E, polecenia włączę, e, przetrwanie, więcej opcji, bonusową skrzynię. No typ świata jest domyślny. E, nie mam mocnego komputera, jaskinie, dryfujące wyspy mamy. Jakiś generator. Realist... Uuu. Realistic jest. Realistic. Large biomes to jest chyba, tak? Ja pierd... Ej, zobaczmy sobie jeszcze. Jestem ciekawa tego. Jezu, nie wybuchnie mi komputer. Jestem mega ciekawa. Dobra, zobaczmy to na razie. I tak dzisiaj nie pogramy na tych modnych paputach, więc... Więc co? O, szybko. Ja nic nie robię, nawet się boję oddychać przy tym komputerze, jak on zaraz zacznie się palić. Tfu, tfu. W ogóle, że jeszcze monitor mi się zepsuł i dalej go używam. I bardzo mi się psuje wzrok przez to. Ja zauważyłam to. Więc staram się na niego za często nie patrzeć. Yy, no, ale mi potrzebny jest, bo po prostu przerzucam sobie tam coś, czy Spotify, czy właśnie O B S-a, czy cokolwiek, czy Discorda, a później yy, po prostu tylko przerzucam go z powrotem, bo tak jest mi łatwiej pracować. Dobra, zobaczymy, co to jest. Może będziemy na takim czymś grać, bo jeżeli to nie, no komputer nam nie wybuchnie, nie będzie jakichś dużych lagów, to przecież czemu mielibyśmy z tego nie skorzystać, prawda? Możemy też sobie wziąć same jaskinie, zrobić takiego cave blocka. Też o tym nie pomyślałam, że właśnie można by było zrobić taką serię, właśnie samą taką serię na przykład na Minecraft Survival. Więc dajcie znać, bo teraz na to wpadłam <laughs> tak naprawdę. Czy wolicie na modach, czy wolelibyście właśnie na survivalu, takim czystym Minecrafcie najnowszym? Wymyśleć właśnie, czy nawet takiego skyblocka zrobić, czy... Do skyblocka by było ciężko, bo nie ma tego sklepu, gdzie moglibyśmy kupować właśnie sadzonki, czy jakiś budulec. Moglibyśmy w sumie zrobić sobie koblarkę, ale no nie wiem. Wydaje mi się, że bardziej poszedł, poszłabym w cave, w cave blocka, mine blocka, mine cave'a, jak to się tam nazywa. Nie wiem, co tam jeszcze było na, na tym normalnym, bo chyba wydaje mi się, że byłoby inaczej.
Ale możemy to... Mogę w ogóle nagrać taki odcinek osobny? Spoko, mogłabym nagrać, że po prostu zobaczyć, jak te światy wyglądają z wami. Żebyście też zobaczyli na modach na przykład i na tym y, zwykłym survivalu, Minecrafcie zwykłym. Bo ja mam, mam zwykłego Minecrafta, mam Crystal Launchera, ale zalogowałam się na swoje y, y, Minecraft Premium, na swoje konto, więc premka mi nie przepadnie, chociaż naprawdę ubolewałam <laughs> nad tym, bo później na Minecraft to się wyświetlało, że ja nie mam zakupionej tej gry i mówię, aha, no zajebiście, ja będę znowu płacić za tą grę? Mówię, pierdzielę. Dobra, y, może zrobię cięcie, jak to się odpali, albo już się odpaliło, bo zniknęła mi myszka. Żeby tak za bardzo tego odcinka nie przedłużać, bo chciałabym tak do dwudziestu pięciu minut się mieścić w tych filmach. Oczywiście losowanko się nie liczy. Dobra, mamy coś i zastanawiam się, yy, dlaczego realistic by to było. Ktoś wie? Tu mamy bonusową skrzynię. O! What? Znikło, dobra, jest lag. Poczekamy. Przelecę się. Jestem ciekawa, czym to się różni. A w ogóle wiecie co? W tej paczce w ogóle nie ma shaderów. Gdzie Madzia normalnie miała shadery, też dołączone do tej paczki, a tutaj w tym nie ma. Nie ma tego. Gdzie to się... Powinny być shadery, czy nie? Czy jakoś inaczej to się... Paczki zasobów? Nie. Były shadery. Normalnie. Nie wiem, jak wiecie, jak to odpalić, to dajcie znać. Yy, I weźmiemy sobie Game Mode, Creative. Myślę, że niczym się nie różni. Czy ten biom był taki ciemny? Co to jest? Pierwsze widzę. Jakieś ruiny. Były takie ruiny? Ja pamiętam, gdzie my... Jak ciężko się otwiera skrzynkę. Gdzie my byliśmy na początku. Pamiętam ten zameczek. Tu mamy jakieś te... Ale tylko cztery. No i po nagrywaniu. <laughs> Po nagrywaniu, słuchajcie, tutaj coś jest. A, wioska. Dobra, to jak coś, to... To. W następnym odcinku będziemy to ogarniać. Także ja muszę kończyć, bo muszę szybko otworzyć drzwi. Także dzięki wam wielkie... A, nie, kapslokanie! Dzięki wam wielkie serdeczne za obejrzenie. Trzymajcie się i do następnego paputki. Zajebiście.